Gdzieś nad chmurami.
MCErykO ma lagi. A nie, dobra, to nie był...
No ale nie rób tam, nie niszcz tam nic, bo możesz coś zniszczyć przez przypadek.
No właśnie. Teraz bugów nie było, no to...
Ale nie, bo chyba że chmury zniszczę.
No dobra, to idziemy teraz znowu ja robię reseta.
Okej.
<clears throat> Teraz to już w ogóle zbugowałeś.
Czemu?
To ja?
Eryko, czy ty jesteś na serwerze?
Wiecie co? Pod żadnym pozorem nie klikajcie tego guzika. Mówię wam, nie klikajcie go.
Jakiego?
Nie klikajcie go, naprawdę. Tam nic nie ma, tam nic nie ma, żadnych sekretów, tam
Dobrze. Eryko, wchodź na serwer, bo nie możemy wybrać liczby żyć, póki ciebie nie ma.
Aha, dobra, to wbijać, nie?
Mhm.
No to w ty wbijaj, my jesteśmy. Dobra, wybierzemy do ilu zabójstw teraz? Do 10, 20, czy może do 100?
No stu.
Nie no, dawać do trochę więcej zabójstw, nie wiem, z 10-20, nie?
No właśnie, no nie do first killa. Albo na 5 żyć, jak już chcesz.
Kto dał start gry?
Ale ty wygrałeś cudem, bo jakbym zaskoczył, to byś ten.
No właśnie, wygrałem... Nie.
Jaka postać ma jakiś diamentowy miecz albo coś?
<laughs> Już szuka. Dobra, jakby coraz rozpocząłem grę.
Dobrze.
To teraz weźmiemy trzecią mapę jakąś.
Zauważyłem. Dola Jeruzalem nie, bo to jest... Bierzemy bliźniacze mosty.
Dobra. A czemu nie do...
Klasycznie.
Czemu tak z ciekawości, czemu nie do Jeruzalem?
Bo to byłeś ty.
Dzięki.
Dobra, no to wybierajcie mapy, klasy. Eryko, znowu nie masz premium, więc nawet nie próbuj klikać.
No to ja wybiorę kostkę magmy teraz, bo wybrałem kurczaka, teraz wybiorę kostkę magmy.
Która postać ma miecz?
Kurczak, creeper, zombie.
Weź sobie no weź sobie może zombiaka, bo zombiak taki, kurde, ten.
A, Creepera sobie wziąłem.
Dwa mać. Nie, nie wziąłeś mi creepera. Dwa razy.
<laughs>
Dzień dobry, poproszę dwa razy ciepłego creepera.
Dobra, mam Creepera.
Czekajcie moment.
Dobra. Ja tu będę musiał dużo wycinać.
Moment. Dobra, no. Gramy.
<laughs> Co żeś zrobił?
Nic.
<clears throat>
A ja serio, co żeś zrobił?
Zacznij grę.
Dobra, klikamy. Start.
Jakby co, to ja nigdy jeszcze nie byłem na bliźniaczych mostach. I czemu ja powoli spadam? A, dobra.
I czemu jestem creeperem?
Ja nigdy też nie byłem.
Dałem. Dobra. Miałem mieć troszeczkę inną klasę, mniej OP, ale trudno.
Ale ja mam 4 serduszka. Dokładniej 3,5.
Było się najeść.
No dajcie mi te itemy, albo Aset, poczekaj.
What the fuck? Czemu ja mam tylko gunpowder i głowę creepera? To nie jest fair.
Kurde ma...
<laughs> A dlaczego jesteś ja?
Czemu ja mam zooma? Czemu ja mam takiego dziwnego zooma? Kurde, nic...
Bo ty masz ty wziąłeś sobie noob klasę, która nie może się poruszać, ona może tylko skakać i ma zooma.
Że jak?
W ogóle czemu ty się dajesz tak tepać?
Kurde, jaką ty żeś klasę stworzył, człowieku? Chociaż ma ona jakiś damage?
A!
No ma chyba.
Bo! O! Płe, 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 płe!
<laughs>
Eryko.
<laughs>
Eryko, nienawidzę cię.
Jej.
No bo ja miałem, kurde, 3,5 serduszka, to jak...
Czym ty w ogóle grasz?
Ja creeperem.
Ej, lol, speeda mam. <laughs>
A to ja mam jakiegoś slowa... Aha, ja mam slownessa takiego nieskończonego.
No bo ty masz takiego slownessa, że ty nie możesz w ogóle się poruszać, tylko możesz skakać.
To do ilu zabójstw gramy?
10. Ale Boże! Jak to bije! Ja już nie chcę.
<laughs> I uciekł.
To ma prawie tak duże obrażenia jak ja.
A ja myślałem, że będę bił, że będzie wybuchać.
Kurna mać, ja mam lagi, okej.
Ej, no czemu znowu zostałem zabity przez Eryko?
No nie, no jak mogłeś mi ukraść fraga, Eryko? Jak mogłeś mi ukraść tak?
No, sorry.
<laughs> Ukradłeś mi... No nie, no jeszcze mnie zabił! No kurna, no mam lagi, ja pierdzie.
No oczywiście, lagi, lagi, tak, lagi masz.
No to kurde, mam dwie kreski. Widzowie zobaczą, jak chcesz, to sobie zobaczysz u mnie, że mam dwie kreski.
Ja mam 3.
Ja mam teraz 4, dobra, to teraz jest lepiej.
U mnie masz 4, Eryko ma 3, więc ma większe lagi niż ty. A ja mam jedno.
Nie, bo teraz mam 4, wcześniej miałem dwie, zobaczysz.
Mhm, oczywiście.
No dajcie mi to kurczę blade w końcu, no.
No.
O, dobra, dzięki. A teraz mi tepnijcie ładnie.
Dobra, teraz kogoś zabiję.
Czego ja nic nie widzę?
Dobra, ja już jestem. Kurna mać, debuff.
Mówiłem, że kogoś zabiję.
No bo przestałem widzieć wszystko.
No bo to jest mroczny buff, tylko...
Kurde, Slender taki, kurna mać.
A jak się to używa? Jak się to używa?
Kurde, sekret znalazł, bo zna tę mapę na pamięć.
<laughs>
A ja znowu mam lagi. Kurde, wlazłem pod drzewo! Wlazłem pod drzewo. Jestem unieruchomiony.
Kurde, gdzie jest ten bonus?
Jaki mam...
Ej, zgubiłem go.
<laughs>
On miał być gdzieś tutaj. Jezus, jak ty bijesz? Stary, to jest straszne.
Najgorsze, że muszę bardzo długo czekać. No.
No, no trudno, no. Ej, ja ci nie dam tego killa, no ja ci go nie dam.
No nie, no kurna mać!
To ja go wezmę.
Weź se usuń to sepuku! Kurna mać, sepuku tutaj sobie zaimplementował.
<laughs> To jest za mną. W tej chwili to już są wszyscy.
Kurde, dwa creepery kontra magma cube, ja pierdzielę. Ja gówno widzę.
Ej, ale dlaczego ten drugi creeper jest przeciwko mnie? <laughs> A ty nawet jesteś ślepy i mnie zabija.
A to byłeś ty, AZ! Nie waliłem na oślep.
<laughs>
Ej, no i popatrz, nagle się ten... Ziemioland pierwszy.
O, fajnie. Nawet nie zauważyłem kiedy.
W ogóle czemu ta komenda nie działa?
A dlaczego jak ja zginę, to respa mi się na ten, na redstone'a?
Nie wiem, bo ty masz dziwny internet. Lewy. Od konika.
Ale chociaż mam chleb.
No, jak ty mnie doganiasz? Jesteś Magma Cube'em!
<laughs>
Najgorszą klasą na tym minigame'ie. Jak ty mnie doganiasz, stary? Ja mam speeda, a ty masz...
No i tak, nie, pająk jest najgorszy.
Czemu? No najszybszy jest.
Znaczy nie, o ten, nie wiem czy pająk, nie, ten gościu co ma tylko zapalniczkę.
To Blaze.
No to Blaze jest słaby.
Jest. Kurde, uda mi się, uda mi się! Uda mi się!
Gdzie on jest?
Zakończę serię! Zakończę serię! Jest!
Nie!
Jest!
Fuck! No kurde, to...
Jest! Jest!
O nie!
<laughs>
Jak nie jeden, to drugi.
<laughs>
Ej, Eryko, Eryko, słuchaj, mam dla ciebie taką propozycję.
Dobra, dobra.
Jesteśmy creeperami, to przecież czemu my się bijemy między sobą?
No.
My jesteśmy creeperami, jesteśmy
Bo ja nie
No nie ma czegoś takiego na Kornela Sojusz, kurde, podpisują na mnie, no.
braćmi.
Co za...
Popatrz, to jest perfidny Magma Cube, on nawet nie jest z naszego świata, on jest z Netheru. On jest ze świata lawy, dlaczego ty bijesz mnie?
Ja pierdzielę, no. No pycha coś...
wiem, ja creeperów nie lubię, to popełnię samobójstwo.
Bycie, kurde.
Fuck. On jest groźny.
No kurde, no wystrzel to zasrane gówno. No nie, no ja nie mam lagi, ja mam lagi non stop, no kurna, ogarnij się, gówno. Dobra.
Kamikaze robi ziółka pełkła.
Ej, słuchaj.
No i co to ma być? No jeden cios, pół serca, pół ten, pół HP.
Mama dzwoniła i nie odbierałeś. Jak to jest? Bo telefon zostawił, a jak się zostawia, chociaż to się sprawdza później.
Yeah!
Czy ktoś dzwonił.
Nie, bo ja w ogóle połączeń nie miałem.
Ja już nie zakładam.
Co?
Nie miałem nic mamy.
A mówię, że dzwoniła.
To nie wiem.
Ja słyszałem, że ktoś dzwonił.
A to nie wiem.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Ja nawet nie wiem, gdzie są te bonusy, nie potrafię ich znaleźć.
Yeah!
Tam byś robił temat.
Ja jestem useless. Nafidowałem wszystkich. Dupa sto. Dupa.
<coughs>
Nienawidzę tej gry, głupi minigame.
No.
<laughs> Yeah!
Chyba rzeczywiście musimy sojusz zrobić.
<laughs> Już mi kurde debuffa założył, kurna. No.
Gdzie jest? Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Kto?
Do kogo ja się w ogóle tepłem? Bo tu nie piszę, bo jest błąd jakiś komendy. No dobra, no to są wczesne testy właściwie, to jest taki tydzień, kiedy będziemy go testować. Właśnie, wy jeszcze nie wiecie, ale my teraz przez 5 dni z rzędu będziemy to nagrywać.
Ja?
Prawdopodobnie.
Tak, tak.
<laughs> Ale...
Ja też? Ja też?
Tak.
Okej.
<laughs> No nie, Ziemioland już za mną idzie.
Gdzieś ty jest?
Gdzie wy jesteście?
Naruszam zasadę, bo stoję na shifcie, ale trudno.
A nie można?
Nie można.
Ja zawsze stoję na shifcie, jak chcę na kogoś się zakampić.
Nie, tak nie wolno.
Mówiłem, że nie wolno, kara.
Kiedy żeś to mówił?
No przecież jest w zasadach, nie czytałeś?
Nie.
No ale jak chce się schować?
Ale nie, właśnie nie wolno się chować. To ma być dynamiczny minigame. Dobra, odrabiam stratę, mam już 3 kile, połowę tego co Kamikazer i czemu ty latałeś? Fuck. Chyba nie widzę cię, tepłeś się gdzieś tą swoją perłą.
Jeszcze jakby automatycznie ta głowa creepera się zakładała, to byłoby...
Ale to niestety się nie da.
Aha.
Gdzie on jest?
Jest za tobą! Za
Kurde,
Dobrze, dobrze,
tobą jest!
skampił się cwel!
dobrze! Dzięki, Eryko!
Nie, kurna mać! Jak mogłeś mnie zdradzić?
Dzięki, Eryko, podrzuciłeś mnie do niego, jej!
O, to spoko.
Ej.
Ja pierdzielę, jak mnie zdradzają. No kurde, krzyczę do tego Krzyczę do
Odrabiamy straty. Odrabiam.
Ej, mam pomysł.
tego mikrofonu, kurde, i ja Zeta zabił.
Ej, robimy taki sojusz, że będę cię zabijał?
Ogarnij się Minecraft mój. Ogarnij się mój Minecraft.
Dobra, chociaż tutaj mnie zabijasz.
No come on, ogarnij się Minecraft.
Pierwszy. Dobra, tym razem Kamikazer mogę dać ci fory.
Kurde, bo mój Minecraft...
Ej, no jak ty to robisz?
O, ale piękne to było. To było tak piękne.
Jak ty to robisz?
No bo ja wiem, gdzie jest buff.
A gdzie jest?
Pod wodą.
A. A to ty też masz oślepienie, czy tylko ja?
Nie no, ten co używa, to nie dostaje ciebie. <laughs> O, utknął pod drzewem.
<laughs> Ja pierdzielę, nie dość, że kurde mam lagi, to jeszcze mnie tłucze, no kurczę, no widzieliście to, no ja pierdzielę, no kurde, no serwer postawiony na nie wiem na czym, na gównie czy na czym, no kurde, no nie ogarnę.
<laughs> Na tosterze, na tosterze, tosterze.
<laughs>
Wkurzyłem się, no.
W ogóle, moje ulubione statystyki, 666, jej!
Nie ma co... O kurde, mać.
Demonologia 2, Suro, Ania, Blizny, Kabinet Luster, pozdrawiam.
A moje ulubione statystyki to jest 6-9.
Co?
Moje ulubione statystyki to jest 6-9.
Twarzodłoń.
Moje ulubione statystyki to są 0, 0, 11, pozdrawiam.
Ogarnij się, Minecrafcie, albo raczej internecie AZ, ogarnij się i daj mi grać.
Moje ulubione statystyki to jest 10-0-0 dla mnie.
Ej, rzeczywiście! <laughs> Moje ulubione statystyki to 7-0 dla Brazylii.
<laughs>
No nie! Dwa serduszka.
<laughs> Jedno.
Ma dwa punkty życia.
Mogłem uciekać.
<laughs> Mogłeś. On by cię nie dogonił. On jest...
Mam 12 level chociaż.
No jest. Ja mam 40. Drugi.
Po co mi ten level?
Bo to generalnie są monety.
Aha.
Tylko że, no, my jesteśmy cheaterami i wiesz. <clears throat> Chociaż nie, bo ty nie masz postaci premium, to ty sobie zbieraj.
No.
Za to, że wygrywasz. Kara, nie będziemy ci dodawać leveli.
<laughs> Kurna mać, gdzie on jest?
I tak was zabiję.
Gdzie on kurna był? Kurde, ja gówno widzę teraz.
Znowu tego jakiegoś bufa se wziął i...
I myśli, że koks.
A i tak go zabiłem.
Bo ja mam lagi, to dlatego, żeś mnie za... A nie, nie zabiłeś mnie.
Tylko ty mnie zabiłeś.
No nie, no kurde, ukradłeś mi fraga, złodzieju jeden. Pierdzielony! No kurde, zostaw mnie, AZ! Ja pierdzielę! Kurde, jaki rage mój, no normalnie, no kurna mać. Już mam 20 <laughs> minut nagrania i to tego jednego, a drugiego mam jeszcze 6. Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Ej, co się stało? Ej, czy ja cię mogę bić? Nie, no, nie wiem, co się nawet ze mną dzieje, jestem w jakimś kurde nadprzestrzeni, kurde, nic nie widzę kompletnie, nie wiem, gdzie jestem. I generalnie dziwię się, bo nie mam mnie, mam blinda, mam resistance 4.
No kurde, ten pierdzielony ślepota.
Dziękuję bardzo, wygrałem, jej.
No i AZ wygrał.